Siemanko, witam wszystkich na streamku. Arab Gaming, proszę państwa. Witam bardzo serdecznie. <laughs> Aj, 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 w twoich oczach widzę raj. Nie, no nie. No nie mogę z tym fotelem! Napadamy, napadamy. To się zraniłem, co to? Co to był za donate, jak mnie człowieku się skorbiłem, halo? Ile? Dobra widzowie, kończę live'a, dziękuję, dniówka zrobiona, siema. Proszę państwa, update'cik, update'cik, update'cik siadł. Znaczy update'cik. W sumie no można powiedzieć, że update'cik, no nie było aktualizacji, ale mamy nowy sezon, nowe tryby. Trzeba pizzę zbierać, człowieku, 36 kawałków pizzy. Powiem wam, najadłbym się, 36 kawałków pizzy. Można by się najeść już taką <laughs> ilością. Proszę państwa, gramy dzisiaj nowe tryby. Musimy potestować nowe tryby. Hokejowa zadymka i specjalna dostawa, człowieku. Więc pogramy sobie. Yo, jaki donacior wlatuje, człowieku. Szymon 2137.
SZYMON 2137.
Dobra, to lecimy najpierw 1v1. A, B, A, B, L, J? Chyba taki. Ty człowieku, ja jestem zbyt OP. Ja go zapamiętałem. Nie, widzowie, jestem zbyt OP. Więc widzowie, chcecie jutro filmik?
3 złote.
No czemu ty mi bota dałeś?
Gdyl ja dostałem 1000 pizzy na start, to jakiś.
Weź se go porób najpierw, bo akurat to nie mam zielonego pojęcia. Nie no, bot go naklepał. <laughs> Nie no, bot naklepał typa, nie. Bot dał smutną minkę, nie, dobra, nie mogę, kocham tego bota. Dobra, bot, jesteś stary Sigma, przysięgam. Bot widza klepie, <laughs> nie, no nie mogę. Ty daj na Majkiem Franka naklepał, dobra, bot, co bot robi, pa, pa, pa. Nie no, bot go znoka, dobra, nie wychodzę, ja nie mam pytań. Nie, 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 nie. <laughs> Człowieku, co to było? Nie, dobra, nie mam pytań, stary, ja z tobą nie gram 1 w 1. Ciebie bot naklepał. <laughs> Nie, dobra, chłopie, co ty żeś zrobił? Co ty żeś zrobił? Jak cię Dynamite naklepał? <laughs> Nie, dobra, jak nie, dobra, nie mam pytań. Najmocniejszy moment, człowieku. Sorry, pomyliło mi się. <laughs> Nie, nie mogę, dobra. Widzowie. <laughs> Dobra, to było za mocne, to było za mocne, człowieku, bot go naklepał. <laughs> Bot go naklepał, dobra, nie mam pytań. Stary, jak ty chcesz, żebym z tobą 1v1 grał ciebie Dynamite, co? Nie, dobra, nie mam pytań, nie mam pytań, nie. <laughs> Nie no, stary, bot cię naklepał, co ty chcesz? Co ty chcesz, jak cię bot, stary, klepie? Mordini, bot cię klepa.
Dajcie mi łoda.
Dobra, <laughs> nie, nie, nie.
1 złoty.
Oj, oj.
Ja dziś za free.
iPad Air czwartej generacji, bierz to! Dobra, git. No, Łania, dobrze. Podaj, podaj, no czemu mi nie podałeś? No podaj mi! No ale po co kopiesz? Nie no, Łania, ty jesteś kastratem. Byśmy już trafili bramkę. On nam trafi bramkę jeszcze. Dobra, to się cofa do ciebie. Luz, kopnij, kopnij, dobrze. Dobra, brawo, brawo, Łaniak, brawo. Let's go, widzowie.
Rzucam to tam. Podałem mu, podałem mu, podałem mu, sorry. Stary, nie. Rzucam! Rzuciłem! Może doleci! Defaj, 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 defaj. Hopie! Hopie, tak to się gra, człowieku. To było calculated wszystko, to było calculated. To było calculated, proszę państwa, jestem niezniszczalny, tak? Jestem mistrzem świata grania w hokeja. Może i na lodowisku złamałem rękę, jeżdżąc na nartach. Co powiedziałem? Na nartach, na lodowisku jeżdżę, ty, no pozdro. Ale w hokeja to ja umiem grać, tak? Człowieku, krążka tak rzuciłem.
Napalony Bartos.
Minute or an hour or
Tak rzuciłem.
Napalony Bartos, złoty.
No tak, tak, mnie nie wyciągniesz.
Siema Panda, idealnie wstałam na streama, a
Kto trafił, człowieku, strzał roku? Dzięki. Pozdro. Ej, obronił! Obronił! On to obronił! Trafiaj. Dobra, git. Ej, dobra, to jest zarobiste. Widzowie, ten tryb jest giga OP, mega śmieszny, podoba mi się. Ej, mocny, mocny tryb. 9-0 staty, What a Carry Gaming, dziękuję bardzo. Kudos, kudos, pozdro. Dało, dało łanie, dało łanie. Co ty mówiłeś? Że ty mnie kierujesz? Czekaj, co on napisał? Co on napisał? Czekaj, jeszcze raz zobaczę, co on napisał. Chyba on źle napisał coś wcześniej, czekaj, czekaj.
wycieraczka 5 złotych.
Bardziej mnie nie wyciągniesz, Casti.
Aha, od Pandy.
Bez kitu, no. To prawda, 9-0, no ciężej będzie to przebić. Ciężej będzie przebić 9-0. Podaj, no debilu, jeszcze na bramkę trafisz samobójczą. O, dzięki, że się tam przyciągnąłeś. Mega Casti już z ciebie. No podanie, stary. No podaj, no traf do bramki! Nie, on jest upośledzony! Ja cię, człowieku, zaraz, nie wiem, usuwam z tej gry. Jesteś specjalny, przysięgam, że ty jesteś specjalny. Jezu, nie, proszę, widzowie, on jest inny. Ja 8-bitem lepiej gram, a jestem dwa razy wolniejszy. Wybij. Ale nie tak. Uważaj, bo ona trafi na wprost. Dobra, jaki fart, stary, blisko było, bo już by było 2-2. We dwóch, dobrze, git, podaj tam. Git, git, dobrze, ładnie. Nie, on jest czasami specjalny. Ty, człowieku, tobie się telepią ręce, jak grasz, czy coś?
Aż widzę, jak ci się ręce trzęsą.
6-0 zrobił. Nieprawda, to ja zrobiłem. Montażysta przeklei, widzowie, staty na moje. Dobra, on nic nie zrobił w tym meczu, szanujmy się, widzowie, wszyscy widzieli. On ledwo do bramki trafił. Chłopie, ty ledwo do bramki trafiłeś. Chodzi o to, że z eventu ze SpongeBoba zostało jak się nie wydało. A, że w taki bug. No to lepiej se wydajcie, bo jak oni tego, jak tak się stało, to oni, widzowie, to usuną wam. Więc lepiej se już wydajcie na coś. Ja bym tak raczej radził, bo możliwe, że wam usuną to. Defaj to. Dobrze. I do przodu leć. Nie! Trafisz? No właśnie. Stary, nie możemy im oddawać piłki, mamy mało czasu. Cofaj!
No nie, no Łania, Łania, po co podałeś? Tyle razy powiedziałem już na tym live'ie, żebyś nie kopał do przodu, jak nie wiesz, czy trafisz bramkę i on podał człowieku mu. On podał dosłownie do tego Franka, nie? I Franek z połowy trafił. Mówię, nie podawaj do przodu, geniuszu, czy ty umiesz to zrozumieć, czy ty nie rozumiesz tego? Kto bez łapki, kastracja, widzowie. Takie zasady od dzisiaj wprowadzam na streamie. Więc łapka w górę i subik. Subik musi być. Subik musi być, mordeczki. Ile mamy tych subów? No dawajcie suby, no mordeczki, 1500. No rośnie, rośnie, dobrze, dobrze. Pchamy do góry, tak jest. 938, 939, widzowie, lecimy. 372 tysiące dobijamy. O to chodzi, o to chodzi.
Jestem zły! Kto to zrobił? Kto odjął mi subskrybera? Kto z was? Kto to zrobił? Jak się dowiem, kto to zrobił, zdelituję wam konto.
Łania w Prime najlepszy stół w Polsce. Napisz Łani na czacie, że ma pozdrowienia od Saren z mojej okolicy.
Na pewno. Dobra. On... Nie, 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 dobra. Szam mu na głowę, a nie go pozdrowię. Ty widziałeś, co on zrobił? No weź go, chłopie, weź.
1 złoty.
No proszę was.
To prawda potężniejszego.
Widzowie, stawcie suba. Subscribe my channel. Subscribe my channel. Subscribe my channel.
Jajatoro.
30 subscriber, 26.
1 złoty. Robimy cywilizację Jaka, głowem będzie Edgar
Subscribe my channel. Stawcie suba.
Gruby. 1 złoty. Ten Brawl Stars sensu nie ma, niektórzy dostają 2K pizzy, inni 5K, a inni 0, niech dla
No nie, no nie, no nie. No nie, no nie, no nie, no nie. Nie, no nie, no nie wytrzymam. On to trafi ultem. No ej, no czemu się cofnąłeś? Łania idzie po piłkę, piłka przelatuje, Łania się cofa. No stary, 400 IQ ci powiem, tysiące na dzień, więc bez przesady. Yo! Marysia.
50 zł, ID, G I L Y M I N I M I N I 2.
Marysia Sigma. Sigma Marysia, pozdro. Miałem 2K pizzy. Widzowie, mówiłem wam, kto dostał tę pizzę za darmo, trzeba było wydawać. Mówiłem wam wczoraj na live, widzowie. Wczoraj na live wam mówiłem, wydawajcie pizzę, bo później jak się ogarną Supercell, że jest ten błąd, to na pewno nam usuną. No i mówiłem, wszystkim zrestartowali dzisiaj do zera. Jestem debilem, bo ci nie posłuchałem, no widzisz? Widzowie, trzeba słuchać mnie, tak? Jak ja mówię, że trzeba, widzowie, coś robić, to to róbcie, bo potem jest zazwyczaj tak jak mówię. Czasami się pomylę, ale zazwyczaj mam rację.
Strażnik piwnicy, 3 złote.
No i Sigma.
Przyjąłem ser, Sean został usunięty z przestrzeni powietrznej piwnicy z ulicy Złotej 44 w Warszawie. Aid sprawdzić, czy montażysta montażystuje, a jak nie, to mu tą suchą karmę sprzed 3 dni zabiorę i nic nie będzie jadł.
Dobra, wbijamy top 1. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, stary. Dzięki bardzo za pilnowanie piwnicy. Jesteś szefem. Dzień drugi czekania, aż dodasz śmiech do Panda Gaming Core. Nie ja to montuję, więc nie ja to dodaję. A śmiech był już po tym, jak żeśmy chyba dodawali te nowe rzeczy, tak mi się wydaje. Nie, chyba w tym odcinku, no już nie pamiętam, w którym odcinku to było. Zostawcie śmiech w spokoju, widzowie. <laughs> Już was pochwaliłem na początku live'a, że żeście ładnie oglądali odcinek, dużo wyświetleń ma, więc fajnie. Mogę wam powiedzieć, widzowie, jak mnie YouTube oskamował. Generalnie, jak wiecie, na YouTubie się zarabia z reklam, nie? Jak się wyświetlają na filmie. No ale jest mniej więcej taki przelicznik, że przez ostatni miesiąc tak około, raz było mniej, ale raz było więcej, ale tak mniej więcej było 12 zł za 1000 wyświetleń. Więc każde 1000 wyświetleń na filmie to było 12 zł, więc no w miarę spoko, nie? To wiecie, ile, widzowie, było za ostatni odcinek w tym roku? Czyli odcinek, czekajcie, co to było? Aha, wbiłem Bibi. Wbiłem Bibi na 2000 pucharków. Odcinek ma chyba prawie 30 tysięcy wyświetleń. Normalnie zarobiłby coś w okolicach 25 do... Znaczy 250 do 300 zł, tak mniej więcej około by zarobił taki odcinek. Wiecie, ile zarobił? 70 zł. 3 zł za 1000 wyświetleń teraz mi dają. <laughs> Więc no pozdrawiam. Więc no, trochę lipa. Nie wiem, co się stało YouTube'owi. Znerfili mnie. Znaczy to wszędzie tak jest. Dobi, dobi, 5%.
Napalony Bartus. 10 złotych.
No jest i ona.
No to co klasyczne 1v1 HHXUHMTT
No klasyczna, ty jesteś klasyczna. Zaraz dołączę, jeszcze jest osoba przed tobą. Stój w kolejce grzecznie.
A few moments later.
Pa, pa, pa. Dobra, dołączamy do tej Wicki. Jaka gruba, nie mogę. Profilowe se ustawiłaś pola, czy o co chodzi? <laughs> S? Profilowe se ustawiła ty. Beka z niej. Dobra, nokautuję. Nokaut jest wjeżdżany. Ty, ja ją dobiję ultem, patrz. Haha, weź Pola, naucz się grać tak. Ileż można, ile można dostawać ode mnie na łeb. Weź ty się naucz wreszcie grać kiedyś. Gdzie oni są? Ty halo, co wam się stało? Gdzie oni są?
Napalony Bartus.
Oj.
1 złoty. Ej, ale odwalcie się od mojej wagi, to że ważę 120 kg nie znaczy, że jestem gorsza.
Ale jesteś grubsza na pewno. <laughs> S? Pozdro.
Pole łatwiej przeskoczyć niż obejść X.
To prawda. <laughs> To prawda. <laughs> Sigma donaty, widzowie. Hejt na pole, pozdro. Pola jest hejtowana. Beka, beka z poli.
Placuś. 1 złoty.
Nie napadnę go, napadnę go, nie napadnę go.
Jak Pola powie, że jesteś słodki, to można się zastanawiać, czy to groźba.
Bez kitu, <laughs> bez kitu. Nie placuj, stary Sigma jesteś. Podobają mi się twoje donaty. Mariusz Podzianowski ciągnął już samolot, samochód i tira. Teraz przygotowuje się, żeby ciągnąć Maciej. <laughs> Nie, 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 dobra, to już za mocno, to już za mocno.
Ale ruszył Pudzianowski, proszę spojrzeć. Już tylko ostatnie metry, to jest 30 sekund.
Stop hate Madzi. Znaczy Madzi.
1 złoty. Pola w szkole zajmuje.
Poli, człowieku. Ja już, widzowie, nie nadążam, za dużo tych imion. Mamy 10 pasy.
Placuś. 1 złoty. Pola nie dostaje depresji przez nas, tylko jak w szkole w automacie nie ma jedzenia i to chyba 8 don szeroko uśmiechnięta twarz czat.
<laughs> Nie mogę z tych donate'ów. Nie mogę z tych donate'ów, człowieku. Dzisiaj są za mocne donate'y. Dzisiaj są za mocne donate'y.
Napalony 1 złoty.
Pole to ojciec koparką odwozi do szkoły. Dźwigiem, wariacie. Dźwigiem. Obudź się.
Gruby. 1 złoty. Gdy Pola chce wylecieć za granicę, musi lecieć samolotem transportowym.
Bo cię Pola wypije. <laughs> Jeszcze chłop ma nick gruby, nie? Chłop ma nick gruby i takiego donate'a wysłał. Mocne, mocne.
Robson. 1 złoty. Ja bym nigdy dziewczyny nie obraził. Ale wieloryba nie zaszkodzi.
<laughs> No nie mogę z tych donate'ów. Dzisiaj są za mocne, dzisiaj są za mocne.
Mizer. 1 złoty. Panda, za ile złe robisz świece?
Oj, nie będę robił, mam złamaną, znaczy już nie noszę, ale no jeszcze nie mam w pełni sprawnej ręki. Mocne.
Owca z Bóg nie może nawet wycisnąć masy Poli na klatę.
<laughs> Nie no, widzowie, za mocne te donate'y są. Człowieku, nowy ten. Wszystko się zaczęło od Placusia. Co tu się stało, człowieku? Cały czat nagle obraża Pola. Pola codziennie donate'y wysyła, a teraz się obrazi, już widzę i nie będzie mi donate'u wysłać.
Brutus, 1 złoty.
Oho, coś czuję, że będzie dobry donate.
Pola jak wchodzi na waż, to widzi numer PESEL.
<laughs> Wiedziałem, że będzie. I po Brutusie już się można było spodziewać, że będzie mocny donate.
Sigma Boy. 1. Jak Pola chodzi po ulicy, to się ulica pod nią ugina, panda to Sigma.
<laughs> No, ile donate'ów? Dzięki bardzo, Nićka, pozdro. Nie no, nie mam pytań. Dobra, sprawdzamy, widzowie, Instagrama Poli.
Coś.
Sprawdzamy Instagrama Poli.
1 złoty. Karnacja ciemna superbohater karnatna, a Pola jak
Zapraszam na Instagrama mojego, widzowie. Dobra, sprawdzamy, widzowie. Gdzie jest ten donate od tego? Tu jest. To jest imo nie Pola, coś mi się tak wydaje. Albo to jest profil założony 5 minut temu. Zaraz zobaczymy. A nie, jest, dobra. Proszę bardzo, Pola, Pola za Pola. Chyba.
zeszcza. 1 złoty.
Chyba że nam podała fake profil. No, tutaj nie wydaje się, żeby ważyła 120 kilo.
Kila wchodzi na telefonu wyświetla panda to Sigma.
Ale czekamy na ocenę tutaj Placusia. Czekamy na ocenę Placusia. Ty, a followowała mnie, czy nie? Mnie nie followujesz, to masz bana, przysięgam. Dobra, masz szczęście, że piszę również obserwuj.
Placuś. 1 złoty. Pola ma więcej na wadze niż ty wszystkich pucharków w BS.
<laughs> Mocne. To dobre, to dobre. Dobra.
Jak Pola robi zdjęcie rodzinne, to jest tłem, pozdrawiam.
<laughs> To dobre, to dobre.
Adwokat Poli. Złoty.
Oho.
Każdy donate obrażający Pole zostaje wysłany na policję, pozdrawiam, uśmiechnięta buźka, widzimy się w sądzie.
A ja? Ja się tylko śmiałem. Ja nic nie powiedziałem złego, zostawcie mnie. Jaka gruba! Nie mogę. Profilowe se ustawiłaś Pola, czy o co chodzi? <laughs> S? Ja nie wiedział, <laughs> ja nie chciał, ja nie wiedział. No i widzowie, koniec zabawy, tak?
Ja nie chciał!
Adwokat Poli, 1 zł.
Oho.
Jednak nie będzie rozprawy, ponieważ Pola zjadła mi dowodu, podobno pachniały jak truskawki.
<laughs> No dobra, takiego obrotu spraw się nie spodziewałem. Sekund.
Pola to mega świnia w Brawl Starsa, ale jak mega świnia.
<laughs> Też nic nie robię, ale wolę jelenia. 1%, proszę, proszę, wejdź tam ktoś, nie wiem, zróbcie coś, cokolwiek. No nie, no panowie, nie dajcie mu ulta tylko. On przejedzie. No i lipa. Debil, ona nie trafiła w save. Dobra, proszę klipować to. Klipujcie to, klipujcie to. Best Colette moment na TikToka, widzę, wrzucajcie to. Na TikToka, na TikToka, to wam zrobi dużo wyświetleń. <laughs> Dajcie to na TikToka. Colette, widzowie, ile pucharków? O wariacie, 47 tysięcy, best place. <laughs> Hoho, best Colette main.